Dzień dobry, Sławomir Kalwinek, Filmowa Migawka, czyli podcast Wytwórni Filmów Oświatowych w Łodzi. Po długiej przerwie wracamy do kolejnej serii naszych spotkań, a dziś mamy specjalnego gościa, senatora Ryszarda Bonisławskiego.
To jest podcast W F O.
Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry.
Zwracam się senatorze, no bo był pan przecież też, ale akurat nie w, <laughs> ale akurat nie w tej, nie w tej roli pan tutaj się u nas pojawił.
No byłem, tak, to czas miniony trochę.
Jest pan, jak wiemy, historykiem, regionalistą, miłośnikiem Łodzi i okolic. I chyba właśnie z tej, z tego powodu pojawił się pan na terenie Wytwórni Filmów Oświatowych w Łodzi.
Tak, oczywiście. No, wytwórnia, to chyba wszyscy łodzianie wiedzą, działa tu od czterdziestego piątego roku, początkowo w ramach Instytutu Filmowego, a później wyodrębniona jako no, Wytwórnia Filmów Oświatowych. Wytwórnia o największym, warto o tym pamiętać i przypominać wszystkim, dorobku, najwięcej nagród z wszystkich wytwórni filmowych i to bardzo uznanych festiwali na całym świecie. No, mnie wytwórnia zawsze pociągała tym, że w jej zbiorach znajduje się obraz Łodzi z różnych lat. Są filmy poświęcone Łodzi, ale także gdzieś w drugim planie, jeśli film nawet nie jest o Łodzi, gdzieś tam miasto występuje. My dziś lubimy łowić takie smaczki. No a gdzie jak gdzie, ale tu w wytwórni czuliśmy się kiedyś jak w domu. Mówię kiedyś, bo jako student filmoznawstwa bywałem tu dosyć często i oglądaliśmy bardzo wiele filmów oświatowych, no nie tylko Łodź. Pamiętam taki fenomenalny film Niesporczaki, no sława niesamowita i nie wiem, czy nawet nie w tym budynku były te filmy przyrodnicze produkowane. One, tak?
Wszystko się zgadza.
No, tu się tak zmieniła ta okolica, że patrzyłem z zaskoczeniem, że nie ma już budynków, w których oglądaliśmy pracę montażystów, operatorów, nie tylko tych od przyrody, ale tam nas wprowadzano w tajniki produkcji. No, dzięki temu jakieś przyjaźnie później też powstały. Miałem przyjemność znać najsławniejszego z tych przyrodniczych filmowców, Włodzimierza Puchalskiego, oczywiście Ryszarda Wyrzykowskiego i tam, no, w tej chwili Romka Dębskiego i innych, Andrzeja Czuldę, ale ci są już współcześni, większość łodzian ich znano, bo czy choćby poprzez film o cmentarzu starym Andrzeja Czuldy, czy te piękne etnograficzne filmy o których no niewiele jeszcze osób wie, mogę powiedzieć, bo sam z zaciekawieniem oglądałem kwiaty ostatnio wyprodukowane przez duet rodzinny i no Dębskich oczywiście.
Dębskich.
I tutaj no mój podziw jest nieustanny, bo nie dość, że wytwórnia przetrwała te wszystkie zawirowania, zachowując dorobek, no to jeszcze tworzy.
Ale zdaje się, że nie z tego powodu pan tu przyszedł. Jak wiem, wiąże się z tym, z tą wizytą historia pewnego filmu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Skąd ten film wziął się w pana rękach i co się z nim potem dzieje?
Ten film odnalazłem wśród no, niepotrzebnych, bo tak się nieraz mówi, przedmiotów, które w Towarzystwie Przyjaciół Łodzi się znajdowały. Oczywiście na szczęście nikt tego filmu nigdzie nie usunął na wieczność. On przeszkadzał, bo był w wielkiej metalowej pokrywie, szpule taka potężna, on ma chyba trzynaście minut. Tam była tylko metryczka, film o Łodzi tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Był wyprodukowany, jak się okazuje, no bo przekazałem go do wytwórni, bo u nas leżał przerzucany z kąta w kąt. Nawet słyszałem głosy, lepiej go może pociąć na slajdy. Nie pocięliśmy na szczęście, nie wyrzuciliśmy. Przekazałem go do Wytwórni Filmów Oświatowych. Tu jest digitalizowany, dzięki czemu mogliśmy go nareszcie obejrzeć na małym ekranie, co prawda. Jest to film, to jest ciekawostka, który powstał o Łodzi, utworzony w czynie społecznym z okazji dwudziestolecia P R L u i film ukazujący przemiany naszego miasta w porównaniu z tymi przedwojennymi, nowe warunki życia i tak dalej, opieka zdrowotna, opieka socjalna, et cetera. A to jest ciekawe, że komentarz do filmu czytał ówczesna pierwszy sekretarz Komitetu Partii Michalina Tatarkówna Majkowska. I ku mojemu zaskoczeniu no, czytała to w sposób bardzo naturalny, no, nie, nie, nie puszący. Film nie jest taką typową magitką, co jest też ważne. On pokazuje obraz Łodzi utrwalony w sześćdziesiątym czwartym roku, skontrastowany czasami historycznymi obrazkami. I to jest interesujące, bo kiedy tam z lotu ptaka oglądamy osiedle Nowe Rokicie, czy sąsiadujące z nim wtedy powstające osiedla, Widzimy ogromne połacie niezagospodarowanych pól, jakieś wyrobiska pocegielniane. To wszystko utrwala obraz Łodzi, którego my dzisiaj już nie jesteśmy w stanie nawet zrozumieć, a szczególnie młode pokolenie, które nie wiedziało, że Łódź kończyła się kiedyś przy kolei obwodowej, praktycznie budynkami takimi półwiejskimi. Dobrze, że wytwórnia przyjęła film, za co dziękuję, i go zdigitalizowała, dzięki czemu może on będzie oglądany przez łodzian.
Zajmuje się pan również folklorem. Tutaj mam takie wydawnictwo, które pan redaguje, czyli Wędrownik.
No to, to też jest jeden z moich celów tutaj no, wizyty, bowiem Wędrownik jest pismem, które my wydajemy w P T T K, w oddziale łódzkim P T T K, przez Centrum Fotografii Krajoznawczej to redagujemy. No, ja jestem redaktorem naczelnym. To pismo, które ma historię bardzo bogatą, bo jego korzenie sięgają pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy to był biuletyn robiony na powielaczu, taki typowy P T T K-owski. Starałem się w ostatnich latach zmienić mu wygląd, layout, jak to się ładnie dzisiaj mówi, wprowadzić trochę nowoczesności w postaci chociażby Q R kodów, które pozwalają poszerzyć materiał. I najnowszy numer, który przygotowujemy, związany po trosze z rokiem Reymonta. A Reymont to także folklor, Wesele Boryny, et cetera. To nam pozwoliło przejść tak łagodnie od Reymonta, od spraw literacko-krajoznawczych właśnie do folkloru. Ziemia łódzka jest bardzo bogata, jeśli idzie o folklor. Moim zdaniem chyba najbogatsza w Polsce. Mamy tutaj kilka regionów folklorystycznych, oczywiście różniące się strojem, ozdobami wykonywanymi i tak dalej. I temu ten numer będzie poświęcony. Ale uświadomiłem sobie w pewnym momencie, że kiedyś, przed wielu, wielu laty, spotykaliśmy się w Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym na przeglądach filmów etnograficznych. Tych filmów było sporo i budziły ogromne zaciekawienie. Sala była zawsze wypełniona. I pomyślałem, że dobrze byłoby w tym przygotowywanym numerze napisać o tym, w jaki sposób Wytwórnia Filmów Oświatowych uświadamiała ludziom, że folklor jest jeszcze żywy. Poprzez no, sztukę ludową, strój, obyczajowość, ale także poezję ludową, pieśni, muzykę. No to wszystko w filmie można pokazać. I byłbym wdzięczny, gdyby taki artykuł powstał. On nie musi być długi, ale warto wymienić tych, którzy położyli największe zasługi w popularyzacji etnografii, przypomnieć ich nazwiska, nagrody, a wiem, że filmy zdobywały nagrody. Pamiętam taki film Wesele Łowickie chociażby. Będę czekał na taki artykuł i będzie mi miło, jeśli no, inni też w Polsce, bo pismo rozsyłamy do wszystkich oddziałów P T T K w Polsce. Nakład nie jest duży, około tysiąc pięćset egzemplarzy, ale otrzymują go biblioteki. No i w P D F-ach też jest do przejrzenia w komputerze. No to wtedy o wytwórni też będzie mowa.
Mamy bardzo dużo takich filmów i wytwórnia, że tak powiem, olbrzymi wkład włożyła w to, żeby zachować ślady kultury ludowej, między innymi z region, z regionu łódzkiego. Mamy w swoich zasobach bardzo dużo takich filmów. Czy pan kilka takich filmów zna?
Ja znam, bo ja chodziłem, ja pracując w muzeum kiedyś włókiennictwa zajmowałem się tkaniną ludową. A więc poznałem etnografów, choć sam nie jestem etnografem, ale poznałem, polubiłem. No i stąd no, to oglądanie filmów, które nam też otwierało oczy, bo tam pokazany był na przykład sposób nie tylko tkania, ale folowania tkanin, tak jak w górach. Jeszcze folusze ręczne były, takie kłodowe. No, ten cały świat kolorowych wycinanek, pająków, to jest coś niezwykłego i to Polskę wyróżnia. My bardzo często wstydziliśmy się folkloru, ale ci, którzy do Polski przyjeżdżali, a ja wielokrotnie jako przewodnik miałem do czynienia z turystami, którzy mają na wyciągnięcie ręki najbogatsze kościoły, zamki i tak dalej. Ale jak zobaczyli drewniany, malowany kościół, jak zaprowadziłem grupę do wycinankarki w Słakowie, do Grzegory, do Makówki koło Sieradza, to otwierali usta i nie chcieli stamtąd odejść. Uważali, że to jest coś takiego niezwykłego. To tak jak my się zachwycamy, jadąc do Afryki, podrygują z dzidami, a potem wsiadają z tyłu na swoje motorowery czy skutery i odjeżdżają. My nie widzimy tego, co tam jest z tyłu, tylko chcemy poznać tą obyczajowość. I uważam, że to warto pielęgnować. I jak tylko mogłem, no to też wspierałem tych twórców ludowych, nawet na targach turystycznych, które kiedyś w Łodzi były organizowane. Zapraszaliśmy bardzo wiele takich osób i przy nich chyba najwięcej osób się zwiedzających kłębiło dosłownie, chcąc poznać chociażby Pisanki wykonywane ręcznie, czy hafty, czy wycinanki, kwiaty, et cetera.
Przed momentem pokazałem panu tutaj zapis rozmowy z panią Marią Siwiec z okolic Opoczna i czy możemy już zaprosić na taką premierę tego materiału, który jest też podcastem? I,
Bardzo, bardzo dobrze by było właśnie pokazać panią Siwiec, bo ona jest jedną z tych twórczyń, które obracają się pomiędzy nie tylko tym, tą sztuką, ale ona też pisze, śpiewa. Warto, warto o niej powiedzieć.
i to jest ciekawa postać, ponieważ jest bardziej chyba popularna w okolicach Warszawy i ma liczne grono swoich wielbicieli, mogę powiedzieć. Zdobywa nagrody widoczne przez różnego rodzaju ważne instytucje w Polsce i za granicą, a w Łodzi chyba nie do końca jest tak znana.
No, nie, tak, to mogę potwierdzić, że my tutaj nie przywiązujemy się do tego typu twórców. Tu wystarczą jakieś fajerwerki, ktoś, kto krzykliwie śpiewa. Natomiast nie cenimy ludzi wartościowych, którzy no, niosą w sobie pewną kulturę, choć nie mają wykształcenia niejednokrotnie, ale no, ta ich osobowość powinna liczyć. No, mam nadzieję, że no, wytwórnia nie ustanie w <laughs> promowaniu właśnie takich osób, a w zasadzie w takim zapisie, bo to, to jest zapis archiwalny już po trosze. Jak teraz oglądamy filmy te krajoznawcze, dawne, no Polska się zmienia. Zmieniają się ludzie, zmienia się no, strój, wygląd ulic, ale tutaj jest to takie archiwum żywe. Dlatego moja wizyta każdorazowa, bo kiedyś bywałem częściej w Wytwórni Filmów Oświatowych, zawsze mnie wzbogaca.
Oczywiście zapraszamy do jak najczęstszych wizyt i wspierania naszych działań, ponieważ potrzebujemy lobbować na rzecz utrzymania, zmiany i rozwoju naszej wytwórni. A powiedzmy jeszcze, jakie mogą być przyszłe elementy tej współpracy, bo już teraz musimy przejść do tego, co będzie niebawem.
No, moim marzeniem jest odtworzenie tego, czym kiedyś Towarzystwo Przyjaciół Łodzi żyło, bo od tego filmu zaczęliśmy. To patronem filmu było Towarzystwo Przyjaciół Łodzi, dlatego on się u nas prawdopodobnie znalazł. Nigdy nie oglądany, bo tak jak go z tą metryczką położono, tak on przerzucany z szafy do szafy, gdzieś pod stołami leżący, przetrwał do dzisiaj. Na szczęście miał twardą, dużą obudowę. I Towarzystwo Przyjaciół Łodzi organizowało przeglądy filmów też oświatowych. Takie projekcje niedzielne. Kiedyś ludzie chętnie oglądali filmy oświatowe. One były czasem przed filmami wyświetlane fabularnymi, ale były też niezależne pre- prezentacje. Ja sam prowadziłem takie prezentacje w Muzeum Włókiennictwa.
No i mieliśmy w niedzielę trzy seanse nieraz, bo tak dużo ludzi. Pamiętam film Leszka Skrzydły, którego bardzo ceniłem, z którym współpracowałem nawet w późniejszych latach, Pałacy Ziemi Obiecanej. No ten film znałem na pamięć, bo go kilkaset razy <laughs> puszczałem. Łodzianie mogli go oglądać powielokroć. I tam też jest obraz Łodzi, takiej z lat sześćdziesiątych, tej fabrykanckiej, kiedy w pałacach, no, w jednych były żłobki, w innych jakieś instytucje kultury przyzakładowe, Urząd Wojewódzki w tym największym i tak dalej. Ale Leszek Skrzydło pokazywał te detale w taki sposób, jakby ten pałac był żywy, tak jak dzisiaj oglądamy w Muzeum Miasta. No, moim marzeniem jest znów stworzenie takiego miejsca, gdzie filmy można byłoby pokazywać. Oczywiście wiem, że w tej chwili bariery różnego rodzaju istnieją, no bariery przede wszystkim finansowe, ale może je kiedyś pokonamy.
Miejmy nadzieję. Dziękuję panu za tę miłą wizytę. Mam nadzieję, że będziemy współpracowali bardzo blisko.
Dziękuję też, na to liczę.
Zapraszamy serdecznie. I żegnam się z państwem. Sławomir Kalwinek, Filmowa Migawka. Naszym dzisiejszym gościem był pan Ryszard Bonisławski, regionalista, miłośnik historii Łodzi i okolic, no i wielki przyjaciel Wytwórni Filmów Oświatowych. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję pięknie za zaproszenie.
To był podcast Filmowa Migawka.